No, witam wszystkich po dłuższej przerwie. Od tej serii oczywiście. Bo filmy na kanale były dalej tworzone. Teraz znowu będzie bez y, tam czytania z kartki na żywo. Będę teraz mówił o moich błędach, które zrobiłem prawdopodobnie i dlaczego się psuły, psuło E S P trzydzieści dwa i nie do końca działało tak, jak powinno. Pierwsze, pierwsze co, to może zacznijmy od zasilania. Bo według mnie tu jest external power supply, a tutaj jest output of e, voltage regulator, czyli e, wyjście ze stabilizatora. No to ja może tak pokrótce powiem, jak działa stabilizator, mniej więcej do czego on jest. No, stabilizator działa na takiej zasadzie, że jeżeli mamy mm, jakąś tam, powiedzmy to baterię, załóżmy sześć woltów, no to jeżeli podłączymy ją do tego stabilizatora, to na wyjściu będziemy mieli trzy przecinek trzy wolty. Dodatkowo, że ono nam te napięcie zmniejszy, to jakby ustabilizuje też wszelkie takie zakłócenia, co będą szły. Jakieś z tego. I ja miałem z przetwornicy bezpośrednio podłączone. I mi się do, nie przez stabilizator, tylko przez przetwornicę. A skoro to szło z przetwornicy, to mogły być jakieś zakłócenia i mogło gdzieś te zakłócenie spowodować e, uszkodzenie czegoś na tym E S P trzydzieści dwa i mogę już nie być w stanie nawet tego odwrócić. No nie wiem, ja nie jestem pewny, no ale wszystko możliwe. Dobra, to jest pierwsza rzecz. O, i teraz przejdźmy do drugiej rzeczy. Druga rzecz jest taka, że pamiętacie, jak ja włączałem zawsze e, tego E S P K, to mm, dwa, dwa piny, dwa silniki zawsze się obracały. I z tego, co ja zauważyłem i wydudekowałem, to oba te dwa silniki były podłączone do, jeden był podłączony do pinu D dwa i D pięć. E, no, czyli ten jest niski podczas e, podczas tego, e, jak to się mówi, niski podczas e, boota, czyli programu rozruchowego, który jest tam wgrywany z pamięci flash. I drugi też jest niski, wysoki podczas boota. I mogło to spowodować, no albo i to mogło spowodować jakieś e, uszkodzenia płytki. No ja bym e, z dwojga złego obstawiał dwa. E, obsta- z dwojga złego to bym obstawiał jednak te napięcie, że mogły być tam piki. Tam mi nawet jeden kolega, ja już nie pamiętam, jak się on nazywał, ale e, raczył mnie poinformować, że to może być e, e, może być, e, że on chce coś podobnego zrobić, tylko że on nie używa, chce jeszcze użyć do tego e, zasilania E S P trzydzieści dwa stabilizatora. Więc ja myślę, że to może też być. No mogę ewentualnie wrąbać kondensator gdzieś między przetwornice, też by mogło coś to tam dać, nie? Żeby mniej e, jeszcze te zakłócenia były. Tak mi się zdaje, no ale ja nie wiem, jak to sprawdzić e, bez oscyloskopu, ja oscyloskopu nie posiadam na dzień dzisiejszy. No i akurat te były razem, czyli jeden był na wysokim stanie, drugim na niskim. No i wiadomo, że takie coś to spowoduje obroty silnika. No i tutaj dwunastka i czternastka. No ja nie wiem, czemu czternastka się też obracała. A tutaj jest dwunastka, ale tu ona też zawsze jest na niskim podczas y, boota. Znaczy, po, czyli podczas y, tego programu rozruchowego. Ta dwunastka. Więc ja teraz nie wiem. Y, znaczy, ja myślę, że to, jeżeli bym pozamieniał to, to by działało. Ja tego nie zrobię raczej na dzisiejszej wizji, bo, bo będzie znowu masa kabelków, pajęczynka i tak dalej. Ale bym po prostu pozmieniał niektóre te e, po prostu piny z E S P trzydzieści dwa, zrobił nową płytkę i wysłał. Nie wiem, czy też tam nie wrąbać kondensatorów do tej, ale nie wiem, jaka pojemność i tak dalej. To jest mi bardzo ciężko określić i za bardzo się nie znam na tym. Jeżeli tam ktoś ma większe pojęcie o tym, yy, jakie dać kondensatory na wyjściu z przetwornicy, yy, to proszę mi dać znać. No trochę wada jest tego, że ja tutaj znowu walę z głowy, a nie czytam z kartki, tak jak w przypadku serii C plus plus. No ale dobra, ja jeszcze pokażę, jaki to tam błąd mi wyskakiwał wtedy. W sensie, jak on mniej więcej wygląda. Jeszcze teraz pokażę mniej więcej w Arduino. Za chwilę pokażę w Arduino, a teraz pokażę, jaki błąd mi wyskakiwał e, podczas e, tego włączania mm, układu elektronicznego mojego robota.
No to jesteśmy jeszcze raz w serii z robota. I co tutaj się dzieje? No tutaj mamy przetwornicę, wyjścia z przetwornic. One sobie idą tu na sterowniki dwa, a jeden idzie na E S P trzydzieści dwa. No i ja w przypadku, jeżeli załączę, tu mam, przy, tu mam przycisk. W ogóle nie patrzę się teraz na mój palec, tylko na ten. Załączę, to dwa silniki zaczną się obracać. Ten jeden widzieliście, że się obracał, ale tamten drugi też się obracał. Ja mogę wam to gwarantować, że on się obracał. Nie będę pokazywał jeszcze raz, bo chcę jak najmniej u-, e, używać tego układu, ale mm, powiedzmy to, żeby było dla potomnych, e, znaczy dla potomnych, dla, generalnie dla widzów i dla mnie, żeby było widać, że to się obraca. No i tu jak wspominałem wcześniej, e, to jest bodajże z E S P trzydzieści dwa, to nie wiem, który jest, ale to jest chyba ten, bo tu ja go zaznaczyłem i patrzę na ścieżkę, to idzie do E S P trzydzieści dwa. No to ten, on idzie pos-, bezpośrednio, on nie przechodzi przez ten, y, leg-, regulator, tu to jest regulator. Czy ja mam coś, nie wiem, grzebień mam. O, grzebieniem będę wam pokazywał. Tu jest, y, regulator, o nie? Znaczy stabilizator napięcia. I on nie przechodzi przez niego, tylko bezpośrednio wali na system. I tam mogą być tu jakieś zakłócenia, jakieś tam, y, spadki napięć albo nadwyżki napięć i on się może uszkodzić przez to. No a druga rzecz to y, jak się włącza program rozruchowy, jest, a nie, teraz, teraz to nie, ten, ten nie działa, no ale chciałbym sprawdzić, czy nie, nie do końca wiem, do czego jest ten przycisk, ale zalecają w wszelkich tutorialach, żeby je ponaciskać, jeżeli, tutorialach, żeby je ponaciskać, jak coś tam nie działa, nie? No i tutaj będę musiał zmienić te ścieżki, bo one tak nie mogą być. Czyli będzie mnie trochę pracy w KiCadzie czekało, te ścieżki. I trochę pracy w... I trochę pracy tam w Arduino. No ale w Arduino to najmniejszy element. Dobra, to teraz skończę i jeszcze wam pokażę e, z innej perspektywy w Arduino. No tam w Arduino to tylko t-, sprawa tego niekontrolowanego włączania się. O, widzicie? No, tego niekontrolowanego włączania się. E, silników podczas wgrywania programu z pamięci flash na mikrokontroler.
Dobra, to teraz pokażę tu trochę w tym e, Arduino. No jak tutaj widzimy, e, to jest czwarty pin i piąty. Aha, nie drugi, tylko czwarty, tak? Czwarty, no dobra, ale czwarty, bo myślałem, że do drugiego, mówiłem tam głupoty w tym pierwszym nagraniu, że to jest do drugiego, ale to jest do tego e, czwartego. To nic tam nie robi, ale do piątego już jest kuku i do czternastego jest kuku. Czy tam do dwunastego, nie pamiętam czy czternasty, dwunasty, zaraz sprawdzę. Do dwunastego jest kuku. Do tego jest kuku. To tu mu się krzywda dzieje, jak ja tak podłączę te piny. Znaczy nie, niekoniecznie to może być tym spowodowane. Chociaż ja tam nie wiem do końca, co się dzieje, ale raczej ja obstawiam, że to jest wina przetwornic, że te E S P po jakimś czasie wysiadają. No posprawdzamy, nie? Bo eksperymentujemy, no czego to się nie robi dla dobra nauki. Się zamówi jeszcze jedne płytki, znowu kurwa osiemdziesiąt złotych psów w dupę. Przepraszam, że tak powiedziałem, chyba pierwsze przekleństwo na tym nagraniu, widzicie jak ja się tu hamuję ostatnio? Stary kod, który już widzieliście zresztą wszyscy. Dobra. To bądź w każdym razie trzymajcie się tam, pyrsk.